Zawodnik miesiąca Harry Kane, czyli karta z SBC za 180 tysięcy monet. Szybki test, robić czy nie robić? Przede wszystkim nie ma tutaj ukrytej mocy w tempie. To nie jest piłkarz, który tak jak Pina nie ma nawet 80 pace'a, a realnie zdaje się być szybszy. Jeśli Kane nie urwie się w porę obrońcom, nie ma szans na obiegnięcie defensywy rywala i można odnieść wrażenie, że momentami on biegnie w miejscu, co negatywnie przekłada się też na dribbling. Z drugiej strony trudno znaleźć obecnie gościa z lepszymi strzałami. Mamy tutaj złote driveny, a także podstawowe finezje i nowy styl gry Game Changer, a więc do tego gościa podaje się piłkę i uderza na oślep w taki sposób, na jaki ma się ochotę. Wykończenie to jest po prostu topka. Szkoda, że tak wysoki i specyficzny piłkarz nie ma zastawki, ale i bez tego, jeśli ktoś gra wyłącznie w taki sposób, że obiega boisko i zagrywa piłkę do napastnika, albo kreuje akcję w ataku pozycyjnym, bez wątpienia zrobi z Kane'a wielki użytek, lecz co jasne, pozwolić będzie mogła sobie na to wąska grupa specyficznych graczy.